Oto piratek, a pokażę ci innego, większego piratka.
Do zmywarki. Miło.
Tak? Tu jest ten piratek.
Tak? Zostały w domu?
Nie, ale jest jakiś mama zapomniała.
No widzisz.
Nie taki do drewna. Taki chyba jakiś budowlany taki z czegoś.
Ja idę sobie szpelkę założę jeszcze.
Jak to wygląda? Czyli dziadka nie potrzebujemy aparatu.
Kim jesteś? Spidermanem. Ojej, zostajecie, bo ja idę sobie założę.
Drogie pszczółki, ustawiamy się. To poczekamy 2 minuty. Tak. Poczekamy w Biedronkach na twoją babcię i dziadka. Krysia, ustaw się z Maćkiem. Ustaw się z Maćkiem. No to zaraz przyniosą. Anelka się ustawi ze mną. Dobra.
Długim ukłonem, uśmiechem radości witamy serdecznie zebranych tu gości. Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie. Proszę się nie gniewać, gdy źle nam wypada. Bo my nie aktorzy, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, gdy klaskać będziecie. Babcia ma święto, to babci dzień, a ja pamiętam o tym. Kwiatki jej dam i buzi jej dam, słonko zaświeci złote. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Dziadek ma święto, to dziadka dzień, a ja umaluję. Ukocham go i przytulę się, serdecznie ucałuję. To mój dziadek, la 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 la, to mój dziadek święto ma. To mój dziadek, la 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 la, to mój dziadek święto ma. Święto dziadusia, o tym dniu pamięta każda mała wnusia. Również pamiętamy i swoim najbliższym życzenia składamy.
Życzymy babci samych dni słonecznych, wesołych, pogodnych, takich jak ten wierszyk, żebyś nie miała żadnych zmartwień i się spełniło każde z twoich pragnień. Żebyś się czuła co dzień jak królowa i by cię o nic nie bolała głowa. A tobie, dziadku, czego ci życzyć mamy? Żebyś u babci miał tak jak u mamy.
Dużo czasu wolnego, samych przyjemności, jak najmniej kłopotów i wiele radości. Nic do naprawiania, dźwigania, trzepania, tylko miękki fotel i coś do chrupania.
A jak już się spełnią te nasze życzenia, gdy w domu nie będzie nic do zrobienia, kiedy wtedy się dziadkowie oświętnie ubierzcie i swoje babcie na spacer zabierzcie. A tak przy okazji zaproście też nas, bo bardzo lubimy spędzać z wami czas. Babciu, dziadku, moja miła, dzisiaj wasze święta. Chcę, abyście mieli zawsze buzię uśmiechniętą. Chociaż jestem jeszcze mała i niewiele umiem, za moich rodziców serdecznie dziękuję. Jeździła na rowerze, co nazywa się Danka, a w zimę siadała na sankach. Ale przede wszystkim, jak babcia była mała, to bez przerwy się śmiała. I jeszcze daję wam słowo, że miała buzię gładką i różową.
Czerwone kropki, nosiła pończoszki, a nie rajstopki. Po drzewach skakała, w klasy się bawiła, wody się nie bała, pływała tak jak ryba.
Mała, moja babcia jest wspaniała, na tuziny pięknych bajek, których słucha się wspaniale. Moja babcia chętnie co dzień opowiada bajki, a mój dziadziuś na dobranoc śpiewa kołysanki. Bardzo lubię słuchać baśni, dziadziuś głos ma miły i dlatego dziadka babcię kocham z całej siły. Babcia do nas się uśmiecha, czy pogoda, czy jest deszcz. Razem z nami zawsze dobra dla nas tego, razem z nami ciągle. Do przedszkola odprowadzi i zabawkę kupi. Pyszne ciasto nam upiecze, nigdy się nie smuci. Dziadek rower mi naprawił i pocieszył mnie. Chętnie ze mną się pobawi, kiedy tylko chce.
Się wesoło. Witamy się jak małe koczki, pocieramy sobie noski. Raz i dwa, raz i dwa, ty i ja. Raz i dwa, raz i dwa, ty i ja. Witamy się jak dwa niedźwiadki i klaszczemy sobie łapki. Raz i dwa, raz i dwa, ty i ja. Raz i dwa, raz i dwa, ty i ja. Witamy się jak małe kotki, pocieramy sobie boczki. Raz i dwa, raz i dwa, ty i ja. Raz i dwa, raz i dwa, ty i ja. Witamy jak dwa zające i skaczemy jak
Kręcimy się. Tylko ostrożnie, żeby się nie przewróciły. Weźcie jeszcze Kornelkę, damę dworu. Proszę bardzo. Kornelka jeszcze do nas dołącza. Pozostała. Jakie piękne stroje, jakie królewny, księżniczki, damy. Za chwilę będą zwierzątka i różne owady. Dziękujemy, wracacie na swoje miejsce. Pokażcie swoje stroje, obróćcie się nam ładnie. Pięknie wyglądacie, wspaniale. Dziękujemy babci również za to. Sam motylek, motylku obróć się. Pięknie, o. Pięknie, motylku. Obracamy się ładnie. Obracacie się. I naszego Batmana zapraszamy też, tak? Spidermana. Postaci bajkowe różne.
Stronę. Pięknie się babcie prezentują. I bardzo dziękujemy babciom. Teraz zapraszamy dziadków. Tak. I też się zakręci po głowie w drugą stronę. I bardzo dziękujemy.
Ania solo.
I idziemy dalej. I tupiemy. Klaszczemy łapki. Odchodzimy do tyłu. Znów klaszczemy. Obrót. I klaszczemy. I schodzimy się. I klaszczemy za sobą. Super. I bardzo dziękujemy za paluszeka. Pięknie.
I co babcie, dziadkowie zastygają, a wnuczki rozśmieszają. Ale w taki sposób, żeby nie dotknąć babci ani dziadka. O, babcia jedna się wyłamała. Brawo dla babci i dziadka. Jeszcze
Cały czas się wszyscy śmieją, podskakują i szaleją. To po prostu bal na bale, oby się nie skończył wcale.
I ostatnia odmiana.
Wesoła zabawa, ten bal przebierańców, prawdziwy karnawał piosenek i tańców. Wesoła zabawa, ten bal przebierańców, prawdziwy karnawał piosenek i tańców. Tańczą koty i krasnale, wszyscy skaczą lub sikają i nóżkami przebierają. Wesoła zabawa, ten bal przebierańców, prawdziwy karnawał piosenek i tańców. Wesoła zabawa, ten bal przebierańców, prawdziwy karnawał piosenek i tańców. Wszyscy tańczą, hopa, hopra! Cały czas się wszyscy śmieją, podskakują i szaleją. To po prostu bal na bale, oby się nie skończył wcale. Wesoła zabawa, ten bal przebierańców, prawdziwy karnawał piosenek i tańców. Wesoła zabawa, ten bal przebierańców, prawdziwy karnawał piosenek i tańców.
Misia ma babcię i dziadka. Misia, babcię i dziadka. Już idziesz ucałuj.
To jest dla dziadka.
Pamiętajcie, żeby uściskać dziadka.
Ty widziałeś to? Ej,
Co się stało? Już się zawstydziła.
O matko,
Proszę.
Ciekawe.